Gdy dwa lata temu pierwszy raz zanurkowałem na wrakach zachodniego wybrzeża Istrii, wiedziałem, że tu wrócę. Tym razem grupę nurkową tworzyli Marcin, Andy i Piotr, a wsparcie powierzchniowe zbudowaliśmy na bazie sprawdzonych ziomali Antka i Rafała. Wystartowaliśmy osobno. Nurkobus ze mną i chłopakami wsparcia dotarł wieczorem do Oldtimera pod Wiedniem, gdzie czekaliśmy na Andiego i Marcina. Niestety, dotarli po zamknięciu i na śniadanie musieli poczekać w samochodzie. Po dotarciu drobny kłopot. Nurkobus pozwolił zabrać absolutnie wszystko, czego dusza zapragnie. Rowery, a nawet nurkowy teleskop. Niestety nie zabrały się dwa zestawy automatów. Daliśmy radę, ale efekty złożenia zestawów technicznych z oktopusów Centrum Nurkowego będzie widać czasami na zdjęciach. Po pierwszym dniu rafowej rozgrzewki to, co miało być na deser, czyli cały dzień na baronie Gauschu, zwanym Titanikiem Adriatyku. Górę lodową zastąpiła mina morska, na którą Gausch napłynął mimo wyraźnych ostrzeżeń płynących z pracującego nieopodal stawiacza min. Podobnie jak dwa lata temu, dzień spędzony na Gauschu pozwolił na solidne opłynięcie wraku z zewnątrz i obiecanie sobie, że na następnym wyjeździe weźmiemy się wreszcie za środek. Na ostatnim nurkowaniu Andy wywąchał poręczówkę schowaną we wnętrzu jednego z korytarzy, obiecująco prowadzącą do wnętrza wraku. W chwilach wolnych od nurkowania dbaliśmy o morale i wysoką sprawność zespołu wsparcia powierzchniowego. Kolejny dzień to nurkowanie na malowniczym wraku Goluba. Piękny młody wrak kutra z zachowanymi masztami i czającymi się w środku langustami olbrzymami. Wspaniałe, relaksujące nurkowanie. Jeśli podejrzewacie, że pięciu facetów daleko od domu po skończonym dniu musi prowadzić intensywne nocne życie, to cóż, macie sporo racji. Kolejny dzień zaczął się całkiem normalnie. Leniwe przygotowania do wypłynięcia przerwał jednak gwizdek i gwałtowne nawoływania załogi do stawienia się na pokładzie. Okazało się, że osiem mil morskich od brzegu tonie łódź nurkowa. Tonął nowoczesny, dwuletni katamaran Shark. Z dostępnych informacji wynikało, że zatonął kompletnie, a los kilkunastu osób załogi i pasażerów jest nieznany. Od wraku dzieliła nas godzina drogi. Szczęśliwie po pół godzinie prześcignęły nas riby jednostek ratowniczych, które wraz z przypływającym kutrem rybackim podjęły rozbitków.
Nam pozostało oznaczenie dryfującego na powierzchni dziobu na wypadek całkowitego zatonięcia łodzi.
Caught in the line, ja, dat moet je niet hebben natuurlijk.
Jak się potem okazało, Shark poszedł na położone czterdzieści metrów niżej dno dzień później, podczas próby uniesienia rufy wraku.
Vast komt te zitten.
Plan nurkowy zrealizowaliśmy na pięknym wraku transportowca Varese, który zepchnięty sztormem zahaczył o jedną z min pola minowego ochraniającego port Pule. Chorwacja przed sezonem zachwyca. Już zielona, jeszcze nie żółta, jeszcze bez korków i jeszcze bez tłumów. To ostatni dzwonek na bezstresową, relaksującą wycieczkę. Ale jeśli ktoś myśli, że to już koniec, to nic nie wie o wspaniałym pożegnalnym lunchu złożonym z wiadra przepysznych, świeżuteńkich muli, który przygotowała dla nas ekipa naszego centrum nurkowego Istradiving. Jeśli wybieracie się na wraki zachodniej Istrii, to gorąco polecam to miejsce. Ale jeśli myślicie, że to już koniec, to znów się mylicie.
No, tutaj wszystko się kręciło wokół eksploracji e, tych właśnie jaskiń, tych, tych okolic. No i e, cały, powiedzmy, południowy wschód Europy uważa, że cała speleologia zaczęła się tutaj. Że to jest miejsce narodzin. No i rzeczywiście ludzie tutaj niezwykłe rzeczy robili. Powstawały kluby.
W drodze powrotnej na deser Marcin dostarczył nam niezapomnianych wrażeń, pokazując zajawkę swojego jaskiniowego świata. Widoki w jaskini skotiańskiej przypominały scenografię filmu fantasy, a piękna rezerwatu raków po prostu nie potrafię opisać. Kiedy następnym razem będziecie pędzić przez Słowenię, pamiętajcie, że te cudowne miejsca leżą zaledwie kilka minut drogi od autostrady. Nie wolno ich ominąć. Tym razem to już naprawdę koniec. Żegnamy się i zaczynamy planować kolejny wyjazd. Do zobaczenia!